Dzień dobry. Dzisiaj temat czwarty z czwartego rozdziału dla klasy ósmej jest to Polska w czasach Gierka. Będzie się działo. Oglądamy. Zacznijmy sobie od tego, że powstał film Gierek, którego absolutnie nie mogę Wam polecić. Jest to film niemal dramatyczny. Przez kolejne godziny musiałem to w ósmych klasach w zeszłym roku, jak byłem w kinach, odkręcać. Więc nie było tak cukierkowo i kolorowo, jak było to przedstawione w filmie, chociaż Gierek swoje sukcesy na pewno miał. Ale nie był świętym człowiekiem. Mało tego, pochodził z miasta, z którego ja pochodzę, czyli z Sosnowca. Tak, z tego, które jest zaraz za Radomiem. Więc idziemy sobie, żart oczywiście, idziemy sobie do punktu lekcyjnego, czyli do drugiej Polski Edwarda Gierka. Ponieważ Gierek jakby został wybrany przez Breżniewa jako ten, który będzie pełnił funkcję pierwszego sekretarza PZPR-u po Gomułce. Breżniew odrzucił takiego gościa jak Mieczysława Moczara, bo Gierek był człowiekiem, który był lubiany. Był on w komitecie wojewódzkim w Katowicach i rzeczywiście no, miał poważanie wśród robotników, miał poważanie wśród swoich partyjnych kolegów, więc można powiedzieć, że jego działania były naprawdę w połowie, powiedzmy, że całkiem dobre. Gierek generalnie jest człowiekiem, który zdobył bardzo szybko zaufanie wśród zwykłego społeczeństwa już jako pierwszy sekretarz. Ponieważ kiedy pojawiły się strajki w 1971 roku w Szczecinie, on nie wysłał tam milicji, jak to było do tej pory, nie wysłał tam wojska, jak to było do tej pory, udał się tam samodzielnie i udało mu się te protesty zakończyć. Zresztą powiedział takie charakterystyczne słowa jak:
Możecie być, towarzysze, przekonani, że my tak samo jak wy jesteśmy ulepieni z tej samej gliny i nie mamy innego celu jak ten, który żeśmy zdeklarowali, i to jest podstawowy program naszego działania. Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
no i z tego powinniście go po prostu kojarzyć. Początek jego rządów był dosyć optymistyczny. Złagodzono cenzurę, zlecono właściwie odbudowę Zamku Królewskiego w Warszawie i rzeczywiście po odbudowie tego Zamku Królewskiego mówi się, że Warszawa została w pełni odbudowana. Ale są to lata 70., tak na marginesie. Nawiązał jako pierwszy sekretarz po raz kolejny stosunki z Kościołem katolickim. Złagodził swoją politykę wobec niego, religia wróciła do szkół, zgodził się na budowę nowych kościołów. Więc rzeczywiście był człowiekiem, który no, dawał szansę na nowe, lepsze jutro. Zresztą u Gomułki na początku było tak samo, chciałbym to tutaj zauważyć. Ale sam Gierek dążył do przekształcenia PRL-u w bardzo nowoczesny kraj. Ale my byliśmy i tak zacofanym krajem, nawet w stosunku do Czechosłowacji czy do sowieckich Węgier. Więc no, było dramatycznie, więc on starał się te różnice po prostu wyrównać, a nawet ich prześcignąć. Dlatego mówił o tak zwanej drugiej Polsce. Zaciągnął on bardzo duże kredyty, za zgodą oczywiście Breżniewa, i zaczął tą nową Polskę, drugą Polskę budować. Zakupił nowoczesne technologie, oczywiście z zachodu, i zaczynał on produkcję towarów, które do tej pory w Polsce nie były w ogóle widoczne, albo sprowadza nawet towary spożywcze, których do tej pory w Polsce nie było widać. Najpierw może o tych sukcesach i inwestycjach samego Gierka, jeżeli chodzi o rozwój górnictwa i przemysłu ciężkiego. Pojawia się w Dąbrowie Górniczej Huta Katowice. Pojawia się Port Północny, rafineria w Gdańsku. No, działają jedne i drugie właściwie to do dzisiaj. Kopalnie węgla brunatnego w Bełchatowie, pojawiają się fabryki samochodów małolitrażowych w Bielsku Białej oraz w Tychach, czyli późniejszy Fiat. Jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową i kolejową, na pewno pojawił się nowoczesny dworzec centralny w Warszawie, bo to, co teraz jest, to było jego pomysłem. Pojawiła się trasa łazienkowska, pojawiła się trasa szybkiego ruchu między Katowicami a Warszawą, zwaną do dzisiaj potocznie Gierkówką. I do tej pory działa. Zresztą jak się jedzie po tym, to jakbyśmy przejeżdżali nie wiadomo przez co. Co chwilę tylko jest takie cyk, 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 bo te płyty po prostu wychodzą już na wierzch. Więc generalnie te sukcesy były dosyć duże. Zresztą, jak mój dziadek na przykład mówił, powiedzmy tutaj, na terenie Sosnowca, żyło się całkiem dobrze za Gierka, ponieważ na pewno w sklepach było więcej, w ogóle Zagłębia Dąbrowskiego, było więcej towarów dostępnych w sklepach, w kolejkach się stało. Nie jest to niczym niezwykłym, ale mówił na przykład, że jak jeździł na Kujawy do rodziny, to tam no, niechętnie na nich patrzono, bo przyjechali ci, którzy tam mają lepiej, im się tam lepiej żyje w tym Zagłębiu Dąbrowskim, bo wszyscy wiedzieli, skąd ten Gierek jest. On się nie krył, nie wstydził swojego pochodzenia, więc jest osobą dosyć istotną. No ale jak się okazuje, te sukcesy, które będą na początku widoczne, no, będą w końcu kiedyś musiały się skończyć. A samo hasło Gierka, aby Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatniej, będzie przyświecało mu przez całą dekadę, bo on będzie 10 lat tym pierwszym sekretarzem. Na pewno pojawiło się to, że będziemy mieli wielkie inwestycje, na przykład w bloki z wielkiej płyty. Jeżeli jesteście, nie wiem, z Zagłębia Dąbrowskiego, to wiele osiedli powstawało w Sosnowcu, w Dąbrowie, w Będzinie, w Czeladzi, w Jaworznie i w wielu innych miejscach, również w całej Polsce, z wielkiej płyty. Czyli te wielkie, takie powiedzmy, że wysokie dziesięciopiętrowce i tam jakieś, powiedzmy, że mniej pięterek jest, były one składane z wielkiej płyty jak klocki Lego, bo to wyglądało dokładnie tak. Jedna płyta wchodziła w drugą i one były wręcz masowo, powiedzmy, że budowane. W ten sposób powstało prawie 2,5 miliona lokali mieszkaniowych. Na terenie Zagłębia Dąbrowskiego pojawiły się kopalnie i te mieszkania były głównie dla górników na tym terenie tutaj jakby budowane. Więc górnicy, pracując na kopalniach, otrzymywali mieszkanie od państwa. Mogli później dostać większe mieszkanie od państwa. Więc pracując na kopalni, ryzykowało się swoje życie, to fakt, ale generalnie można było zapewnić rodzinie jakikolwiek taki, jak na tamte czasy komunistyczne, niezły byt. Więc to myślę, że to jest dosyć istotne. Następnie masowo zaczęto produkcję Fiata 126p, czyli tak zwanego malucha, ponieważ Fiat 125 był produkowany za czasów Gomułki. Przynajmniej rozpoczęta została produkcja tegoż to samochodu. Pojawiły się towary, które do tej pory nie były aż tak popularne. Pojawiły się pralki automatyczne, pojawiły się telewizory kolorowe, pojawiły się lodówki. Rozpoczęto produkcję u nas Coca-Coli, która była, mamy plakaty propagandowe, czymś niezwykłym. My mogliśmy poczuć troszeczkę zachodu. I tutaj generalnie w czasach stalinowskich mówiło się o tym, że jest to coś złego, a u Gierka było to coś dobrego. Pojawiały się peweksy i o tym też myślę, że powinniście pamiętać, bo były to sklepy, w których można było zakupić różne towary zachodnie. Na przykład można było kupić dżinsy, chociaż wtedy mówiło się na nie wycierusy, na przykład Wranglery albo jakieś inne. Można było kupić klocki Lego, można było kupić czekoladę, wreszcie pełną czekoladę, a nie wyrób czekoladopodobny, który był dostępny na polskich półkach. Co prawda w ograniczonej liczbie, ale jednak było to tutaj widoczne. Ale jak się okazuje, te inwestycje, które były przez Gierka stworzone tak naprawdę, no nie dały takich rezultatów, jakie były zakładane. Ponieważ wierzono, że my będziemy produkować to, co kupiliśmy, tą technologię zachodnią i sprzedawać to za granicę. Będziemy zarabiać. Tylko że problem był taki, że Gierek kupował technologie już nieco przestarzałe. My nie rozwijaliśmy się dalej. My kupiliśmy jedną technologię i żeśmy z nią brnęli niemalże w najbardziej ciemne zaułki. A na zachodzie były już na przykład nowe modele czegoś. To pokazuje tylko jedno, że reformy gospodarcze, które wprowadził Gierek, nie przyniosły takich rezultatów. To było życie na kredyt. Ale jak zaciągamy kredyt, to musimy go w końcu spłacić. A jak nie ma za co spłacać, to musimy zaciskać pasa. I teraz będziemy mieli niestety w połowie lat 70. ten punkt zwrotny, ponieważ władze ciągle zaciągały kredyty, które będą spłacały poprzednie i to nie jest dobrym wyjściem, ponieważ życie codzienne nie będzie wyglądało tak kolorowo i cukierkowo, jak na przykład było to w tym filmie Gierek, o którym mówiłem na początku, ponieważ władze zaczęły rozumieć pewnego rodzaju błędy, które były popełnione. Więc najbardziej będą cierpieć po prostu zwykli obywatele. Będą mieli łamane prawa obywatelskie. No co prawda nie będzie może wysyłanych na protesty, a tych protestów i tak było dużo. Może nie jakichś wielkich manifestacji, ale było. Nie będzie wysłanego wojska, milicji, czy też ZOMO, czyli zmotoryzowanych odwodów, tam jest d, jak duch. I generalnie oni będą pałować obywateli. Nie będzie do nich strzelało, ale będzie się ich pałowało wielkimi pałkami, które zresztą były niezwykle ciężkie i mogły łamać też kości. Nazywało się to ścieżkami zdrowia.
Czyli dla zdrowotności po prostu sprano gościa i on zrozumiał, jak wyzdrowiał, że już nie będzie się buntował władzy. Ścieżka zdrowia jak nic. Co prawda nie było czegoś takiego, że było bezrobocie, bo ono było całkowicie ukryte. Za czasów Gierka było takie przysłowie, czy się stoi, czy się leży, 2000 się należy. Czyli generalnie, czy ktoś ciężko pracował, dostawał 2000, czy przeleżał sobie gdzieś w innym miejscu pracy i nic nie robił, również 2000 dostawał. Te pieniądze nie miały większej wartości, ponieważ w sklepach i tak nie można było niczego kupić. Pojawiły się kartki żywnościowe, które ograniczały tak naprawdę możliwość zakupu danego towaru w danym miesiącu. Także to tutaj nie było zbyt pozytywne. Na pewno starano się za każdym razem, kiedy tylko coś działo się złego, zagłuszać to tak zwaną propagandą sukcesu. I rzeczywiście Polacy może gdzieś po cichu myśleli o tym, że jest źle, ale w telewizji były gwiazdy. Zapraszano na przykład Boney M, zespół, który wtedy święcił sukcesy. Codziennie pojawiał się dziennik telewizyjny, który odtrąbił sukcesy władzy. O tym, jak to pięknie się w Polsce nie dzieje, jak jest dobro. Zaraz, zaraz. A to aby tak nie jest też podobnie dzisiaj na jednym z kanałów państwowych? Jest. I to też jest analogia do czasów dzisiejszych. Pojawiała się Trybuna Ludu, która była takim organem prasowym PZPR-u i tam też było świętowanie wszelkich sukcesów, które się pojawiały, ale ich po prostu nie było. Więc myślę, że to jest też takim punktem dosyć istotnym. A w sumie dzisiaj też są takie gazety, ale to już tak na marginesie. W telewizji poza Boney M pojawiały się gwiazdy muzyczne takie jak ABBA chociażby. Wtedy był początek świetności tej kobiety. Kto to jest? No, to jest ta, która jest co roku na Sylwestra odmrażana, czyli Maryla Rodowicz. Tak, w latach 70. ona rozpoczynała swoją karierę i w sumie jak za młodu to całkiem atrakcyjnie wyglądała. Następnie swoje sukcesy muzyczne rozpoczynał ten pan. Myślę, że tego bardziej będziemy kojarzyć, bo on aż tak bardzo się nie zmienił. To był Krzysztof Krawczyk. Pojawiła się Budka Suflera, pojawił się Maanam, pojawiło się wiele innych zespołów, więc generalnie zaczęto powolutku gdzieś tam to wszystko wpuszczać do telewizji i ludziom pokazywać, że żyje się naprawdę dobrze. Pojawiały się filmy, które będą nazywane kinem moralnego niepokoju, czyli generalnie takim, którym zarzuca się władzom komunistycznym no, pewnego rodzaju działania. Ale tak jak powiedziałem, wszystko ma swoje granice i rok 1976 jest ważny z dwóch powodów. Po pierwsze, przeprowadzono w ramach propagandy sukcesu oczywiście nowelizację konstytucji. W tym momencie z naszej konstytucji określenie demokracja ludowa znika i generalnie pojawia się PZPR jako przewodnia siła narodu.
To miało wzmocnić po prostu partię na ziemiach polskich i generalnie doprowadziło do tego, że będziemy mieli nierozerwalny, zapisany w konstytucji oczywiście, nierozerwalny sojusz, przyjaźń polsko-sowiecką. To doprowadziło do tego, że ukształtuje się opozycja wobec władzy. Myślę, że w czasach współczesnych wiemy, czym jest opozycja, bo opozycja to jest grupa ludzi, która jest przeciwko władzy. To oni tutaj są dosyć istotni. I w roku 76 będą też pierwsze protesty, ale o nich będziemy sobie mówili na lekcji następnej, gdzie będziemy mieli już właściwie nowym rozdziale, można powiedzieć, gdzie będziemy mieli już kwestię ostatnich takich brutalnych działań w czasach PRL-u. Ale jeszcze zanim zakończymy lekcję, musimy pamiętać, że Gierek miał też o tyle szczęścia, że pojawiły się ogromne sukcesy sportowe na arenie międzynarodowej, gdzie polskie drużyny sportowe, reprezentacje robiły cuda. I tak będziemy mieli na przykład Igrzyska Olimpijskie w Monachium, rok 1972, gdzie drużyna Kazimierza Górskiego zdobyła złoty medal olimpijski. Nie powtórzymy tego chyba nigdy. Później, w 1974 roku, niemalże ta sama drużyna została trzecią reprezentacją w Mistrzostwach Świata. Nie powtórzymy tego sukcesu. Będziemy mieli sukcesy takiego pana jak Ryszard Szurkowski, który będzie kolarzem i on będzie wygrywał wyścig pokoju. Następnie w siatkówce. Drużyna pod wodzą Huberta Wagnera. Zresztą być może macie szkołę o tym imieniu w swoim mieście. W roku 1974 zdobyła Mistrzostwo Świata na turnieju w Meksyku, a 2 lata później złoto na Igrzyskach Olimpijskich. Ale te sukcesy siatkówki są powtarzane i z tego należy też się cieszyć, chociaż siatkówka jest w sumie sportem mocno współcześnie niedocenianym. Ale ten sukces, powiedzmy, złotego medalu Igrzysk Olimpijskich był chyba największy. Dlaczego? Dlatego, że nawet nie tyle sukces, ten złoty medal był takim uderzeniem w polskie serca, ponieważ w finale nasi sportowcy pokonali nikogo innego jak Związek Sowiecki. A to był sukces. I właściwie na tym sobie możemy lekcję zakończyć. Zapraszam Was do powtórzenia, które jest na dole tego rozdziału, a widzimy się w kolejnym, gdzie będziemy sobie mówili już o końcówce rządów Gierka i kształtowaniu się tej opozycji antykomunistycznej. Dziękuję i do widzenia.